To tu się zbliża.
Idzie. Jedzie.
Jedzie.
Wiesz co?
O, ekstra. Dobra, jest fajnie. A tak jest pod Hadekiem.
Tak.
Rowerowo i świątecznie. Uwaga na zegarze. Za 5 dwunasta. Za chwilę.
Za 5 dwunasta.
I już. Odjeżdża lokomotywa. My rowerami czekamy. Już jesteśmy w Austrii.
Okej.
Dojechaliśmy rowerami. Cześć. Pozdrawiam z Austrii. Austria Tschüss. A tutaj. Heja, cześć. To już. Główne ujęcie na misia. Pyk. No i ciąg dalszy eksploracji. Chełm nocą. Dobra, Chełm nocą. I duch. Uuu. Patrzcie, przygotowania są pełną parą i idą. Uwaga, duch straszy. Duch jest straszny. Uuu. Mikołajowo i rowerowo. Dla chełmskiego misiu najlepszy prezent to rower. Prezent, rower. Albo i rowery dwa. Worek, będziemy pakować te agarki do tego, do worka.
No już wyciągam.
<laughs>